Witam serdecznie, zaczynamy nasz tydzień. Dzisiaj, proszę Państwa, od zaległego tematu, czyli od naszego pionu, Bylica piołun. Po łacinie to jest Artemisia absinthium. I teraz tak, kod 1, 2, 3, Z, WG, GO, Q takie duże, takie falowana linia, czyli stabilizacja i D duże, proszę Państwa, w nawiasie. I mamy nasz kod. I teraz tak. Jest to, proszę Państwa, zioło, które wygląda w suszu, wygląda tak. Tak to wygląda suszone zioło. Chciałem, żeby było widać. Czyli nic ciekawego. Natomiast wyciąg alkoholowy, tinktura wygląda, proszę Państwa, tak. Widzicie, jaka zieleniutka? To jest dokładnie zrobiona tinktura. Jest zarąbiste zioło, o którym zaraz powiem, proszę Państwa, na układ pokarmowy, na choroby wszelkiego rodzaju żołądka, przewodu pokarmowego. Czyli tak, jest to nazywane pańskim zielem, psią rutą, wermutem czy absyntem. Absynt to jest alkohol. Zaraz powiem więcej o tym absyncie, ale dobrze, żebyście Państwo zapamiętali sobie tę nazwę. Jest to zioło, które przetrwać może w najbardziej trudnych warunkach, bez wody, bez ciepła. Jest to po prostu zioło bardzo, bardzo, proszę Państwa, wytrzymałe. Występuje w Europie, w Ameryce Północnej, Azji i niektórych obszarach Afryki, stepowych, preriowych. No oczywiście, proszę Państwa, starożytny Egipt jest kolebką zielarstwa, więc oczywiście tam go zaczęto używać, tam się nim zainteresowano i jest już wymieniany w słynnym papirusie Ebersa. Polecam, w którymś filmie mówię o tym gościu, kto to był, kiedy żył, czym się zajmował. Proponuję to, ja to nagrywałem z Egiptu, także warto było, żebyście Państwo to znaleźli. Także kapłani starożytni Izydy używali to jako zioło, jako ziele obrzędowe. Był, proszę Państwa, już jako zielarstwo, jako zielarze stosowali go starożytni Egipcjanie na gorączkę i na bóle menstruacyjne, a potem przejęli od nich Grecy i Rzymianie starożytni, bo taka była kolej rzeczy. Tam między innymi jeszcze Babilon był, była Persja, była Syria, to są kraje starożytne basenu Morza Śródziemnego, gdzie zaczęła się nasza cywilizacja.
No jak to wygląda? No proszę Państwa, dorasta to do 80 cm, ma rozgałęzione pędy, liście ma pierzastosieczne, tak to się nazywa ta budowa liści, pierzastosieczne, no i zielone, z góry takie ciemne zielone, a na dole ma, proszę Państwa, białe, białawe, filcowate i jeszcze lekko owłosione z takim meszkiem. Kwitnie od czerwca do października, jasno-żółte kwiatuszki, w takie wiechowate kwiatostany ma to zebrane. Pozyskiwanie, proszę Państwa, mam mojego, chodź, chodź się pokaż, mam. Chodź się pokaż, mam, chodź, chodź. To jest następne, proszę Państwa, to jest pręga, który przyszedł po 3 dniach i on, ten pręga, <clears throat> przyszedł, żeby mu dać jeść i ja mu dałem jeść, a on przyszedł podziękować i coś chce jeszcze. Co chcesz iść? Chcesz iść? Tak? Gdzie chcesz iść? No idź. <laughs> Starość. Starość, proszę Państwa. Ja już do kotów zaczynam gadać, to już jest szajba. To już nie jest normalne. No ale dobra, wracajmy do tematu. Zbiera się w okresie kwitnienia od czerwca do końca września. Gdzieś tak można jeszcze go pozyskiwać na początku października i suszy się to jako zioło miękkie. Czyli zbieramy <clears throat> kwiaty i zbieramy liście, ale powiem Państwu jeszcze ciekawostkę. Tutaj to nie ma tego, ale do takich rzeczy, jak robię tinkturę na robaki, to do środka jeszcze suszę pęd, ten środkowy taki badyl, co jest, ususzę go, ucinam i wkładam do buteleczki. O, i to ono jeszcze dodatkowo ten pęd trawi. Możecie to robić, to fajnie wygląda i estetycznie i robi swoje. Działanie, proszę Państwa, przede wszystkim działa na układ pokarmowy i układ moczowy. Układ pokarmowy w niestrawności, w nieżycie żołądka, w zgagach, w wzdęciach, w uczuciach ciężkości żołądka. Powiem Państwu z własnego doświadczenia, że jak się przeżrę, a często mi się to zdarza, przynajmniej raz, dwa razy w miesiącu, no to wtedy walnę sobie taki, ja to sobie biorę na parstek. Ja mam taką zasadę, że odkręcam korek, wlewam sobie w korek, pełny w korek, wypijam i to jest moja miarka. Możecie tak Państwo robić. To jest takie praktyczne. <clears throat> I wtedy od razu ulga. Zobaczycie Państwo, jak się będziecie czuć. Oczyszcza wątrobę. Doprowadza do pobudzenia wydzielania żółci. Pobudza apetyt. Wzmaga przemianę materii. No wszystko dobrze. Niektórzy twierdzą nawet, że dobry na odchudzanie. Ja nie powiem, bo ja ile miałem, tyle mam, ale niektórzy twierdzą, że dobry jest na odchudzenie.
Poza tym, proszę Państwa, jest nazywane zielem panieńskim, bo jest ceniony w chorobach typowo kobiecych, w uregulowaniu cykli menstruacyjnych. Poza tym, tak jak mówiłem wcześniej, proszę Państwa, jest idealny, jeżeli chodzi o walkę z pasożytami. Nicienie, owsiki, glizdy ludzkie to są rzeczy, które wymiata z organizmu. Co jeszcze? Olejek z piołunu. Olejek z piołunu można stosować, proszę Państwa, nacierając się, jeżeli mamy jakieś choroby pasożytnicze skóry, na przykład wszawica lub świerzb. Jest bardzo dobry. Nawet nie olejek, jak takie coś macie, co Państwu pokazywałem, tinkturę możecie się posmarować już i działa, ale super działa. Do tego, proszę Państwa, możecie sobie spokojnie, bo jeżeli macie problemy z oddychaniem, jeżeli macie jakieś sprawy związane z kaszlem, z ciężkim oddechem, to możecie się posmarować tu na piersi na noc i powinno pomóc. <clears throat> Ma także działanie bakteriobójcze, przeciwzapalne, przeciwskurczowe, żółciopędne, zwalczające pasożyty. Także samo dobro, samo dobro. Dlatego, proszę Państwa, bylica pospolita była pierwsza, a tu obiecałem Państwu, że w poniedziałek wrócimy do tego, bo warto było do tego wrócić. Teraz tak, TMC, co mówi na to? No rozprasza zimno ze wszystkich ogrzewaczów. Zatrzymuje ból, szczególnie z powodu zimnej wilgoci. Wilgoć zimna jest bardzo zła, ponieważ ból i stagnacja to jest wilgoć, zimna wilgoć. Co chcesz? Teraz nie mogę się tobą zająć. Siedź sobie, ja potem się tobą zajmę. A, dobrze. Wzmacnia yang nerek. To, co mówiłem Państwu. Wzmacnia yang nerek, czyli yang nerek to jest ciepło nerek, a w szczególności prawej nerki, bo prawa jest bardziej skłonna na yang. Łagodzi stagnację chi wątroby. No ta stagnacja słynna, co mówię Państwu, że od tego się zaczyna większość chorób naszych. Zatrzymuje krwawienie, szczególnie z gorąca. Zatrzymuje krwawienie gorącej krwi. To jest ważne. Niekiedy mamy mikrokrwawienia wewnętrzne w żołądku, w jelitach. Niekiedy mamy uchyłki, niekiedy mamy wrzodziejące zapalenie jelita grubego. Proszę Państwa, to jest właśnie to. No i smak ma gorzki, ostry, termikę ciepło i dawkowanie od 3 do 15 gram dziennie w mieszankach się jego daje. No proszę Państwa, najczęściej stosowany jest napar. Napar z piołunu można sobie bardzo prosto zrobić. Jedną łyżeczkę suszonego, takiego jak tutaj Państwu pokazywałem, zioła, ziela, na szklankę wody. Zalewamy wrzątkiem i trzymamy 15 minut pod przykryciem i odcedzamy i mamy napar.
Napar pijemy jedną łyżeczkę co 2 godziny, jeżeli mamy na przykład bóle brzucha. Jedną łyżeczkę, dwie łyżeczki, jak ktoś ma wagę ponad 70 kg, to można dwie łyżeczki, co 2 godziny sobie pijemy, pijemy, pijemy i powinno nam pomóc. Jeżeli ktoś ma problem z tym, a to nie jest dobre, od razu Państwu mówię, bo jest cierpkie i ma bardzo ostry smak. Możecie sobie odrobinę dać cukru, miodu, można sobie miodu dać lepiej niż cukru i wtedy jest ok. Z czym to, proszę Państwa, możemy łączyć? Już mówię. Możemy łączyć, proszę Państwa, z szałwią lekarską, tymiankiem, z koprem, z macierzanką, prawoślazem. Wszystko to w odpowiednim połączeniu działa nam na układ pokarmowy. Na układ pokarmowy. Możecie Państwo robić sobie odwar. Odwar, czyli wywar. Wywar taki robi się tak, że bierze się dwie łyżeczki suszu na dwie łyżeczki wody, dwie szklanki wody, gotuje się 20 minut, 15 i proszę Państwa 15 minut, pomimo że miękkie zioło, ale jest tu bardzo ciężko puszcza swoje czynniki aktywne. No 15 minut i proszę Państwa odcedzamy i możemy stosować zewnętrznie. Taki odwar, taki wywar możecie Państwo stosować zewnętrznie, tak jak tinkturę, którą pokazuję. Także możecie Państwo spokojnie gdzieś nacierać, jak są jakieś pasożyty. O, widzicie, to dobrze. Nużeniec możecie sobie posmarować, jak macie nużeniec. Na brwiach gdzieś tutaj, tutaj. On nie jest bardzo żrący, czyli nie atakuje nam oka, oczu, a bardzo dobrze sobie radzi z tym nużeńcem, więc tutaj polecam Państwu. Liście i kwiaty piołunu, proszę Państwa, używane są do wytwarzania alkoholu do picia, tak zwanego absyntu. Jak się Państwo może spotkacie kiedyś z takim alkoholem, który jest bardzo mocnym alkoholem, ponieważ oprócz alkoholu to jeszcze dodatkowo ma swoją moc, czyli ma ten smak taki specyficzny, więc to jest mocny alkohol. Dlaczego to mówię? Dlatego, proszę Państwa, że nie wolno go przegiąć, nie wolno przedawkować, bo mogą być problemy. I to bardzo poważne. Do tego doszło kiedyś, że uznano absynt za środek trujący. A tu chodziło tylko i wyłącznie o to, że ktoś przedawkował ten absynt i dlatego były skutki uboczne. Ale proszę Państwa, jako ciekawostkę powiem Wam, że Fanami tego napoju był Ernest Hemingway i Vincent van Gogh. Jak Państwo znacie historię tych dwóch panów, jeden pisarz, drugi malarz, no to jeden miał historię nieciekawą, a drugi jeszcze gorszą i obaj pili absent. Absent. Nie polecam zatem. Wiadomo, że Ernest Hemingway był alkoholikiem czynnym. Czynnym alkoholikiem był przez długie lata. Życie mu się nie ułożyło, pomimo tego, że był słynnym pisarzem, którego dzieła, którego twórczość rozchodziła się jak ciepłe bułeczki, był nagradzany wielokrotnie, to życie osobiste mu się nie ułożyło. Natomiast Vincent van Gogh to, proszę Państwa, to tragiczna postać strasznie. No, ja tu nie chcę kwitnąć swoją wiedzą, tylko już abstrahując od tego, czasami się zastanawiam nad tym człowiekiem, bo ten człowiek to była ultra tragiczna postać. Gość, który malował obrazy nowym stylem, takim surrealizm, to nie był zwykły. Jak ktoś z Państwa widział jego pracę, najsłynniejsze to chyba maki jego są, nie pamiętam dokładnie. Ktoś z Państwa na pewno lepiej zna ten temat, to by może napisać. Facet malował i przymierał głodem, ponieważ nikt nie chciał tego kupować i oni twierdzili, że to jego malarstwo to o kant sosny rozbić. No i gość w biedzie żył. I no niestety z tego żalu, z tego wszystkiego był niezrozumiały jako artysta, się powiesił. I tak skończył. Jak się powiesił, to jego prace zyskały milionowe ceny za jeden obraz. To był szok. Proszę Państwa, człowiek, który nie miał na chleb, stworzył obrazy, które potem były ultra, ultra drogie. No, tak to wyglądało. No i proszę Państwa, przeciwwskazania. No, przeciwwskazania to jest zioło agresywne, to jest zioło mocne, więc trzeba uważać. Nie może być dla wszystkich stosowany. Już tradycyjnie panie w ciąży, matki karmiące absolutnie, dzieci do 14, no może do 7 roku życia raczej nie, dlatego że, proszę Państwa, jest to zioło bardzo ostre. Ja pamiętam, jako dziecko matka próbowała mi leczyć na jakieś zatrucia tym ziołem, nie mogłem tego przełknąć. Także tutaj nie, to nie. Jeżeli ktoś z Państwa ma skłonności do krwawień, czyli ma na przykład słabą śledzionę. Jeżeli ktoś ma skłonności do krwawień, to już trzeba się przyjrzeć śledzionie. Śledziona nie domaga. Jeżeli ktoś ma wrzody żołądka krwawiące, jeżeli dwunastnicy, jeżeli ma hemoroidy, jeżeli to nie, proszę Państwa, nie bierzemy tego zioła. Jeżeli ktoś ma ciężką, przewlekłą chorobę serca i chorobę wieńcową z tym związaną. Także nie bierzemy. To tak, taki napar, proszę Państwa, taki napar z większości ziół stosuje się około 14 dni, potem się robi przerwa. Tutaj jest zalecany przez mądrych ludzi, że 10 dni i śluz, koniec, więcej nie wolno. Robimy przerwę znowu 10 dni i znowu zaczynamy. Tak? Także to, proszę Państwa, dobrze by było wiedzieć. Absolutnie nie zawsze się pytajmy, jeżeli chcemy uniknąć problemów z piołunem. Pytajmy się zielarza, nawet aptekarz. To są ludzie mądrzy, aptekarze, lekarza. Dużo lekarzy zna temat i wam powie. Więc on powie, ile można, z czym łączyć, z czym nie łączyć. No i tutaj trzeba, proszę Państwa, na to zwracać bardzo, bardzo ważną uwagę. No jak przedawkujemy, to się może stać? No przede wszystkim biegunka, bo organizm zacznie się ratować, po prostu uwalniać się od tego toksycznego środka. Nudności, jak nie górą, to dołem, nie? Wymioty, nudności, bezsenność, napady niepokoju, koszmary senne, mogą być zawroty głowy, może dojść do drgawek, niewydolność nerek, zatrzymanie moczu. Pamiętajcie Państwo, że jeżeli jest chory i ten chory ma drgawki, jest to bardzo niedobrze. To już musi być karetka pogotowia. To jest sygnał, jeżeli ktoś ma drgawki, chory, a w szczególności gdy ma chorobę z gorąca, no to proszę Państwa, to są już żarty się kończą. Króciutko dzisiaj, ale myślę, że coś zapamiętamy z tego wszystkiego, proszę Państwa. Coś zapamiętamy. Proszę poczekać chwileczkę. Ja sobie sprawdzę, co my to mamy następne, żeby Wam powiedzieć co jutro. No, jutro, proszę Państwa, ciekawy temat nas czeka. Zaczynamy obrabiać tak zwany cynamon na 2 razy. Jutro będziemy rozmawiać na temat cynamonu. Polecam Państwu jutrzejszy temat, ponieważ cynamon jest zioło, które jest to zioło, jest kora cynamonu, można powiedzieć, że to jest zioło, które bardzo dobrze działa na żołądek, a jeszcze lepiej na cukier. Ja jako, że tak powiem, proszę Państwa, praktyk, cukrzyk, no powiem, że cynamon działa dobrze na cukier, ale to jutro będziemy rozmawiać. Dobra.
Witam panią Nicole Nowak. Pani Nicole, bardzo proszę o opinię, czy wysyłamy dostawę, czy nie, bo nie wiem dokładnie jeszcze. Witam panią Nicole. Witam panią Elwirę, dzisiajśmy rozmawiali, witam Krosno, witam pana Michała Jagodę bardzo serdecznie, witam panią Magdę Sokal, dobrze? Panią Magdę Sokol, witam panią Alicję Czarodziejkę, panią Martę bardzo serdecznie, panią Annę Urbańską, witam panią Katarzynę R., witam panią Stasię S., witam Gorzów serdecznie, witam siostrę Aleksandrę i Jastrzębie Zdrój, bardzo serdecznie się kłaniam nisko. Witam panią Celinę Ogórek oraz Brenno, wszystkich państwa z tamtych stron, moich stron, że tak powiem, witam panią Joannę Paczkowską, witam panią Grażynę Kałużno, panią Marzenę, panią Beatę Heberer, witam pana Marko Czyńskiego, witam panią Ewę C. z Krakowa, pozdrawiam Kraków, witam pana Adriana O, bardzo serdecznie, witam pana Krzysztofa z Kalisza, witam Kalisz, pozdrawiam wszystkich państwa z Kalisza, pana Adriana O, bardzo serdecznie, bardzo serdecznie, dobrze pani Nicole, już okej, to musiałem gdzieś nie zobaczyć, to dobrze, to jutro wysyłamy zioła. Wszystkich Państwa bardzo gorąco, serdecznie witam, bardzo serdecznie Państwu dziękuję za dzisiejszą obecność. Dzisiaj króciutki temat, ale myślę, że się Państwu przyda, bo jeszcze raz powtarzam, że naprawdę warto jest sięgnąć po ten piołun. Taką, proszę Państwa, taką tinkturę robicie sobie bardzo prosto, bierzecie jedną część takiego suszonego ziela piołunu, zalewacie alkoholem o mocy do 45 stopni w stosunku jedna porcja zioła na 5 porcji alkoholu. Nie przejmujcie się, jak będzie odrobinę w jedną lub drugą stronę. Proszę się nie przejmować, że to ma być wagą aptekarską. Aptekarską wagą mierzy się zioła, które mają być według recepturiasza. Natomiast to, jak będzie odrobinę więcej, odrobinę mniej, nic się, proszę Państwa, nie dzieje, a poza tym Wy zrobicie sobie doświadczenia, nabierzecie i będziecie wiedzieć, że na przykład, aha, tego może więcej dam, tego dam troszkę mniej i będzie ok. I zobaczycie Państwo, jak sobie zrobicie taką tinkturę. Ja to wziąłem do celów reprezentacyjnych, żeby Wam pokazać, bo ja to trzymam w ciemnym szkle. Po prostu w ciemnych butelkach po koniaku. Natomiast mam sztandy aptekarskie, ale mi ich szkoda, złożyłem i stoją. To widzieliście Państwo na początkowych filmach, tam na półce stały sztandy o różnych wielkościach. Może kiedyś wyjmę, zobaczymy. Ale to nie kupicie sztandów, bo jest ciężko dostać i są bardzo drogie, więc nie kupujcie sztandów, weźcie sobie normalną butelkę po koniaku, zakręcaną, a jak nie, to normalną butelkę po piwie i korek po winie. Butelka z piwa, proszę Państwa, jest ciemna, nie przepuszcza ultrafioletu i o to chodzi. No cóż, proszę Państwa, kurde, aż mi się nie chce z Wami rozstawać, ale no time, czas to czas. Kot mi gdzieś się uspokoił, widzę, poszedł gdzieś, podjadł sobie i poszedł. Będziemy kończyć. Bardzo gorąco Państwu dziękuję wszystkim za dzisiejsze spotkanie. Jutro o 20:30 wszystkich Was zapraszam. Życzę Wam spokojnej nocy, udanego dnia i do jutra. Wszystkiego najlepszego.